Nie, nie, wydaje się dość sympatycznie generalnie w tej firmie. Tak, na, tak po pierwszym dniu.
A młodzi, młodzi ludzie czy starzy?
E, większość bym powiedział, że około trzydziestki. Że największa grupa jest około trzydziestki.
O której wracasz do domu?
To Maciek jest najstarszy.
<laughs>
Ja pierdolę, czemu oni nam robią dymańsko?
Bo nie da się grać dziś.
Nie da, w sumie to nie- chyba u niej też takiego złego nie mamy. My dwa dwa chyba.
A my.
Nie.
<laughs>
Dziadek, bo ja wiem, że ty to jesteś najstarszy w tej pracy i masz sto lat, ale...
Właśnie strasznie to że Maciek jest najstarszy w swojej pracy.
Mhm.
<laughs> To, bo większy jest tak trzydzieści parę, to ty jesteś tam najstarszy.
Weźcie, co wy mówicie za kocopoły.
<laughs> Z- Zadajcie obrażenia.
Biedny Maciek. <laughs>